A T pięć. Król pojemności.
Witam Was razem z Segwayem A T pięć, mój ulubiony pojazd. Z nami jest prosto z salonu. Dzisiaj będziemy pokonywać przeszkody najróżniejszego typu. On się będzie popisywał tym, co potrafi. Kłody, kamienie, opony, szybkie sekcje trialowe, czyli zawieszenie, wybieranie i ostre winkle. Chodźcie, pojeździmy. Chciałbym Wam pokazać ten pojazd. Znacie go już pewnie, bo już jest z nami prawie rok. Niemniej jest to mój ulubiony pojazd, którego bardzo szanuję za to, że jest bardzo kompaktowym, dwuosobowym kładem w klasie pojemności pięćset i zachowuje naprawdę wszystkie takie aspekty, które dają nam komfort niemal w każdych warunkach. Króluje dynamiką swojej pojemności, czyli pojemność pięćset. Jest bardzo zwrotny, wspomaganie układu kierowniczego jest tak czułe, że nawet dzieci płynnie pracują na nim. Zawieszenie pozwala na dość dynamiczną jazdę niemal w każdych warunkach. Zwykłe zawieszenie olejowe, ale fajnie skonfigurowane z regulacją oczywiście, dlatego mówię, ten pojazd daje poczucie pewności. Świetnie ustawiony rozstaw osi, długi pojazd, bezpieczny dla dwóch osób, szeroka, duża kanapa, to na co czasami nie zwracamy uwagi, ale bardzo długa podstopnica, która pozwala nam bardzo dynamicznie i efektownie pracować ciałem właśnie na tym kładzie. A wartości użytkowe? Spójrzcie. Platforma bagażnika przednia i tylna, bardzo pojemna, mnóstwo uchwytów, no i dla pasażera komfortowe oparcie. O nim już powiedziałem wszystko, więc on już bezpiecznie wraca do salonu, a ja Was zaproszę na model taki sam, w innym kolorze, którym na co dzień od kilku dni jeżdżę, czyli również salon bez modyfikacji, z miejscem dla pasażera, oparciem, a nawet lusterkami. I seryjny pojazd, który w każdej chwili, kupując go w salonie, jakimkolwiek salonie w Polsce, siadamy i mając odpowiednie umiejętności, można spokojnie z niego wykrzesać bardzo dużo. A ile, to zobaczycie sami.
Pojazd, który kupujemy stokowo w salonie, trafia dla każdego przeciętnego użytkownika kładów. Nie bójcie się tego pojazdu, ponieważ on pozwala na to, że każdy z minimalną umiejętnością jazdy będzie się czuł na nim komfortowo, a osoba, która będzie chciała troszeczkę więcej wykrzesać emocji, bez problemu to osiągnie. Dynamika, bezpieczeństwo i skuteczność w trakcie jazdy. To jest jego atut.